Hej siemaneczko, jestem Abra i moi drodzy, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale od dobrych trzech, czterech, a może nawet pięciu dni na serwerze nie pojawił się Bobo. Nawet jak klikniemy tab, to jestem tylko ja, Agentix i totalnie Bobo na serwerze nie widać. Zacząłem się mega martwić, serio, bo to, że jeden dzień jakby nie ma, czy, czy dwa, to spoko. To, to, że jeszcze lodowiec, słuchajcie, jest jakiś zatopiony, to spoko. Ale to, że nie ma Bobo już cztery czy pięć dni, to jest naprawdę jakieś zjawisko para, para nienormalne, gościu. Dlatego skumałem się z Agentixem, który jest gdzieś u Maciocha i dzisiaj zrobimy śledztwo, dochodzenie, o co chodzi, bo wątpię, żeby serio Bobo po prostu nie chciał wchodzić na serwer. Albo to, słuchajcie, sprawka Herobrine'a, albo nie wiem, dlatego oglądajcie kończy do samego końca, bo być może dzisiaj się dowiemy czegoś ciekawego i będzie to odpowiedź na wasze pytanie, czemu nie ma Bobo, bo to, to nie jest tak, że ja się z Bobo pokłóciłem i go nie ma na filmach. Po prostu, słuchajcie, nie ma go na serwerze. Dlatego dzisiaj biorę Agent Xa, który jest agentem, no wiadomo, Agent X e, i, i, i się dowiemy, słuchajcie, o co chodzi, oglądajcie do samego końca, a ja tylko przypominam o subskrybowaniu, dlatego że kto jest nowy, niech subskrybuje z dzwoneczkiem, bo macie codziennie filmy. Jeśli lubicie survival, to wydaje mi się, że to kanał dla was, a jakbyście chcieli takie kozackie właśnie bluzy Abra Team, czy chociażby koszulki z takim wzorem, czy z takim, czy cokolwiek innego, to wpadajcie na w w w kropka abra kropka y t, macie pierwszą linijkę opisu, to jest mój sklep. Zapraszam. No, siema agent, co tam u ciebie? Byku!
O, elo stary. Ej.
Byku, nie bez powodu się tutaj spotkaliśmy. Ty w ogóle jak tu się to rozwinęło u Maciocha, to ja nawet nie wiedziałem.
Ej, ale stary, ja mam pytanie. Co my dokładnie mamy robić?
No?
Bo ty mówisz, że mam ci niby w czymś pomóc, ale nawet nie mówisz w czym.
No, ty jesteś agent X, tak? Jesteś agent X, no czyli, czyli jesteś agentem, czyli jesteś jakimś śledczym.
No. No tak.
Słuchaj, to powiedz mi jedną rzecz, czy coś ci się nie podoba w tych milionowicach, bo mi trochę za dużo wody się nie podoba, jakby...
Yy, no tak też mi się wydaje, jakby tutaj lekko za dużo tej wody było.
Dobra, a co ci się, a, to jeszcze drugie pytanie. Jest może coś albo ktoś, kogo dawno nie widziałeś na serwerze?
Yy, w sumie Herobrine'a nawet dawno nie widziałem.
E, ale kogoś, kogo bardziej lubimy niż Herobrine'a.
A, no to w sumie, te, no to Bobo w takim razie.
No, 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 widzisz, dwie szare komórki pracują. To teraz tak, musimy zrobić śledztwo, o co chodzi z Bobo. Ja póki co się nie podpalam, nie jestem jakiś zestresowany ani nic, ale patrz, od dobrych trzech, czterech, nie no, z pięć dni, z pięć dni albo z cztery co najmniej nie widziałem na serwerze Bobo. I musimy dociec, o co chodzi, bo Bobo to nie jest typ człowieka, który po prostu by wyszedł, bo mu się nie podoba. Nie, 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 to albo sprawki Herobrine'a, albo nie mam pojęcia co, więc ty mi w tym pomożesz, a ja ci odpalę pitos.
Dobra, dobra, to już wszystko zmienia. Jak coś odpalisz, to...
Dobra, ty jako, że jesteś Agent X i jakby robiłeś już kiedyś sprawę jakieś dochodzenia, kto coś komuś ukradł, kto coś kogoś zabił, to musisz mi powiedzieć, od czego się zaczyna, bo ja nie mam pojęcia, serio. Ja mogę ci oczywiście powiedzieć wszystko, co wiem, ale serio, znajdźmy Bobo, bo patrz, na tabie nie ma go, czyli on musiał coś albo zostawić wiadomość, albo jakiś znak, jakąś skrzynkę, co, no cokolwiek musiał po sobie zostawić, no błagam.
Mm. Czekaj, czekaj, stary, ale on tu gdzieś gdziekolwiek jakoś mieszkał, czy coś? Jakiś dom swój?
Tu, to był jego domek, patrz, to był jego domek, tylko że on z niego się wyprowadził.
No.
Nawet tutaj zostawił, Elvis, pamiętam jak tutaj zabrał jakieś itemy, patrz, nawet jak to rozkopiemy, to tutaj stary nic nie ma.
Mhm.
Tu jest jego skrzyneczka z dirtem.
Nie, ale to był jego domek, potem on zmienił sobie miejscówę, mieszkał ze mną w lodowcu tak w ogóle.
Mhm.
O, to może coś w lodowcu. Rozumiem, że jakby chcesz szukać poszlak tam, gdzie on ostatnim razem był.
No właśnie, bo to gdzie on mógł być ostatnio? Tak serio, nie ma...
No to wydaje mi się, że tu w lodowcu, tylko o co chodzi z tą powodzią?
No serio.
Co tu się dzieje?
Eee... Ej, serio, skąd jest tyle tej wody?
Nie wiem, ale chodź za mną. Nie wiem, nie wiem, nie rozumiem, o co chodzi z, z tą powodzią, ale serio, pomóż mi z Bobo, bo naprawdę to nie jest...
Poczekaj, poczekaj. Eee, a to jest...
To jest, to jest od, to jest od Elvisa, to jest od Elvisa za prank.
Y... A, dobra.
Ale mówię ci, to nie jest stary typ człowieka, który po prostu wyszedłby z serwera, bo, bo, bo mu się nudzi. Nie, nie, nie. To ktoś musiał zrobić.
Ej, a wiesz, gdzie on może miał jakąś tajną bazę, czy coś tego typu?
Wiem mniej więcej, to chodź tutaj za mną.
Bo ja już tego nie pamiętam, gdzie to dokładnie było. To moglibyśmy w sumie tam pójść.
Chodź, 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 chodź. On tutaj miał w tym miejscu gdzieś tajną bazę, możemy tego poszukać, ale myślisz, że on by zostawiał jakieś poszlaki tak, tak w taki ciężki sposób nie do znalezienia?
No... Wiesz co?
Może nie tutaj.
Nie wiem sam, gdzie on mógłby to nawet zostawić dokładnie, bo no to jest mega dużo opcji, żeby on to gdzieś mógł zostawić.
Wiesz co, tutaj to już go nie było, ale on gdzieś tutaj miał swoją tajną bazę, naprawdę. Gdzieś tutaj miał swoją tajną bazę, ale... Mm, ok, ty stary w ogóle, lol, ale powiedz ze mnie. Przecież on ma swój dom.
E, a gdzie on ma swój dom?
LOL. On ma swój dom, chodź byku szybko, chodź tutaj, idziesz za mną?
A, dobra, to, to to wszystko zmienia.
On ma ten dom taki. Ja nie mogę, a my szukamy w lodowca.
Ej, to chodzi ci o ten taki domek, co był u wiedźmy, czy...
Nie, no u Wiedźmy to on nie mieszka już z miesiąc, chodzi mi o taki...
A,
A, bo on ma... Okej, dobra, chodź, chodź tutaj na słówko, bo ty musisz się czegoś dowiedzieć, ale jak coś, to ty o tym nie wiesz. Chodź, chodź szybko, chodź.
okej, okej.
Chodzi o to, że Bobo ma swój nowy domek, który jest tajny i ty jakby masz o nim nie wiedzieć i byś się nie dowiedział, gdyby nie ta sytuacja, więc jeżeli Bobo się znajdzie, to masz udawać, że nic o nim nie wiesz.
Mhm. Dobra.
No. To chodź, to chodź, bo tutaj on ma taki nowy domek, który ja z nim budowałem. On miał tajną bazę, ja mu ją rozwaliłem na jego oczach i stworzyliśmy mu dom. Normalnie postawiliśmy domek. Patrz, on jest w tym miejscu, tutaj przy tej brzozie. Jest normalnie zejście na dół i wbijamy się.
Wow, nie wiedziałem, że coś takiego jest, naprawdę.
No właśnie, bo to było ukryte. I co, myślisz, że on tutaj gdzieś zostawił jakąś poszlakę? Patrz, tutaj mogę ci pokazać.
No tutaj, na, poczekaj, no tutaj najprawdopodobniej coś mógłby zostawić.
Tutaj, chodź, mogę ci pokazać. Tutaj jest coś takiego, ale jakby dalej jest po prostu wyjście. Chodź, mogę ci pokazać, bo może coś tutaj... LOL, ile tu jest zwierząt! Co jest?
Lol, ej, skąd on ich tyle tutaj sprowadził?
Ej, tego też akurat nie rozumiem. Ty no kury, dajcie mi wyjść. Co tu się... Ej, lol, musimy stary jakoś stąd wyjść. Dawaj. Spróbujmy stąd wyjść.
Dobra.
Tam jest normalnie wyjście, wiesz, na zewnątrz, tak mi się wydaje. Chyba że ktoś to za obsydian... Nie! Ty sta... Jest, są drzwi, są drzwi, dobra, dawaj, wyłazimy. Dawaj, dawaj, no kury, spaduwa mi stąd. Jestem już blisko. O, dobra, ziom. Dobra, wyłazimy. Chodź, szybko, wyłazimy. Jesteś? To ho.
Tak, tak jestem już.
Dobra, czyli wchodzimy jeszcze raz, tutaj nie było żadnej poszlaki. Ale ty jako detektyw mówisz, że normalnie tutaj powinny być w domku jakieś znaki, cokolwiek?
No serio, jeżeli ktoś go by porwał, może by jeszcze jakoś tak ostatecznie coś zostawił tutaj. No tak przynajmniej mi się wydaje na logikę.
Kurczę, nie mam pojęcia, czyli tak, to jedno tajne pomieszczenie zwiedziliśmy. Dobra, no to stary, myślę, że musimy zwiedzić po prostu cały dom.
Mhm.
Musimy zobaczyć co, gdzie i jak, ale stary, tutaj nie ma żadnych znaków. No nie ma nic.
Mm.
Nie ma absolutnie, stary, nic podejrzanego, ale szukaj, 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 szukaj jakichś tabliczek z jakimiś podejrzanymi napisami.
Ej, a co to za schody są tutaj?
A, tam jest akurat kopalnia. Um, to znaczy, czy to jest tajne, to nie wiem. Tam, wiesz co, znaleźliśmy ten pułapki i tabliczki od Herobrine'a. E, możemy zejść, możemy zejść, stary, zobaczyć.
Dobra, to chodź, może coś tam będzie.
Tutaj, ale wiesz co, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, bo tam już coś kiedyś było, ale chodź, zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy, bo faktycznie raz już tutaj Herobrine coś zostawił, więc może drugi raz też zostawi. Ale nie, stary, tu nic nie ma. Tu nic, gościu, nie ma.
Ej, bez kitu, tu chyba nic serio nie ma.
Tam są te, nie, tam są te tabliczki, co już były. To jest to, co było. To jest to, co było. Czyli tam, czyli stary, no musimy szukać dalej. Musimy szukać w tym domku, albo może faktycznie, stary, u wiedźmy. Ale no ja liczę na to, że dostaniemy jakąś wskazówkę. Bo jeśli Herobrine, nie wiem, pokonał, zbanował, rozwalił, bo, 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 bo zostawiłby wiadomość. My się tak umawialiśmy, że w wypadku przypału ja mam Bobo zostawić wiadomość w lodowcu, a on ma zostawić gdzieś indziej. Więc ty patrz! Pa, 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 pa.
To?
Tu są tabliczki, kamień, lód, drewno i tak. Patrz, tu jest tabliczka, on chciał nam. Okej, okej, okej.
Eee...
Myślisz, że to jest przypadek, stary? Myślisz, że to jest przypadek?
Ej, poczekaj.
No nie wiem, jak dla mnie to, stary, nie jest przypadek.
Ej. Poczekaj, poczekaj. Coś tu... Ej, tu serio może być jakaś wiadomość od tego.
Ej, szukaj dalej, szukaj dalej, stary, tabliczek.
Eee...
Szukaj tabliczek dalej, w każdym pomieszczeniu. W każdym, stary, pomieszczeniu.
Poczekaj, poczekaj, tu, tu, tu coś może.
Czekaj, tutaj może coś, tutaj.
Eee...
Stary, sz, sz, dobra.
Ej, tam jest chyba jakaś tabliczka.
Gdzie? Gdzie, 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 gdzie?
Przepraszam, Abera. Aberka.
Okej, ej, jej tutaj nie było. Tutaj była, ej, wiesz co, tabliczka w kolorze tego drewna ciemnego. Czekaj, szukaj po skrzynkach, stary, szukaj po skrzynkach. Szukaj, czy czegoś nie ma po skrzynkach. Przepraszam, Aberka, on tak chciał.
Eee...
Ej, ale to, to jakby to się nie wiąże, stary, to się nie wiąże. Ej, ja tutaj nic nie widzę podejrzanego. Ale szukaj dalej, stary, szukaj dalej. Szukaj dalej, szukaj dalej.
Dobra, dobra, poczekaj.
Patrz, ukur, ukur, ziom. Ukur.
O, tutaj jest jeszcze jakaś pomieszczenie, no to może tu coś znajdziemy. Ej, stary, stary, chyba znowu mam.
Czekaj, to ja mogę zejść. Co jest, co jest? Patrz!
Zobacz sa.
Patrz, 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 patrz! Ej, to się łączy! Aberka, przepraszam, on chciał zrobić krzywdę. LOL, to się łączy totalnie w coś. Czekaj, chodź zobaczmy, czy na dole czegoś nie ma, ale... Ty, no kury, we, weźcie spaduwa. E, bo tam na dole była wiadomość od Herobrine'a, więc nie wiem, czy akurat tutaj coś będzie podejrzanego, starym. To są chyba... Nie, to są te same wiadomości, co były odnośnie wieżowca, więc ja bym to zostawił. Wychodzimy, stary, na górę. Wychodzimy na górę. Ej, ale faktycznie, patrz, to działa przy domku, jakby w obrębie domku. Przepraszam, Aberka, on chciał zrobić krzywdę.
Mm.
Czy, czy jakby dobrze wnioskuję, czy nie? Bo nie wiem, no może źle wnioskuję. Stary, musisz mi tutaj powiedzieć.
E, nie, serio, ha, dobrze serio myślisz, bo no, no takich tabliczek nikt codziennie sobie nie zostawia w domku.
On chciał zrobić krzywdę. Ej, no naprawdę, patrz. On chciał nam zrobić... Nam, nam, czyli wszystkim, nie tylko... Patrz, nie tylko Bobo. Ej, ale stary, to już jest wszystko. To już jest wszystko, tutaj więcej nie znajdziemy. No to ja nie wiem, gdzie możemy, stary, dalej szukać. Naprawdę nie mam pojęcia.
No ale stary, ja ci mówiłem o tym domku wiedźmy, tam Ja, mi się przypomniało, że takie coś w ogóle...
No ale on tam nie mie- Dobra, chodź, ale on tam naprawdę z miesiąc nie mieszka. Dlaczego on miałby ten? Niemożliwe, stary, żeby on tam coś zostawił. On tam z miesiąc nie mieszka. Ej, ale z drugiej strony to ma sens. To chodź w tamtą stronę, to jest. Dlatego, że Herobrine nie, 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 nie patrzyłby, co tam Bobo pisał, bo Bobo tam nie mieszka. Jeżeli to jest serio sprawka Herobrine'a, to Herobrine może nawet nie wiedzieć o tym, że Bobo mieszkał przy-, z wiedźmą. Więc jakby to ma w sumie sens. Ej, to ma w sumie trochę sensu, ale no to by za daleko. On by nawet tam nie trafił, stary. Przecież to jest Bobo.
E, wiesz co? Myślę, że mógłby trafić. Jakby chciał, to serio, mógłby się postarać i by trafił. Ja bym naprawdę to sprawdził.
Ej, ale czaisz to? Naprawdę, patrz, nie ma go kilka dni i serio okazuje się, że się robi przypał, o którym my nawet nie wiedzieliśmy, ziom. Patrz, on zniknął, on totalnie zniknął i my nawet o tym nie mieliśmy ża- bladego pojęcia. Tak totalnie nie mieliśmy pojęcia o tym, że on po prostu zniknął. Ja nie mogę. Ej, on już raz był porwany, dwa razy był porwany. Co jest grane? Ale nie, on nie jest, stary, porwany, bo patrz, nie ma go na serwerze.
Ym, ej, to, to jest mega dziwne.
Nie ma go na serwerze, ziom. Więc ja nie wiem, czy to jest porwanie, czy o co chodzi, ale mam nadzieję, że czegoś się dowiemy. No serio, no jakby ja tego tak nie zostawię, ziomeczki. No, Bobo to jest mój jedyny ziomek, w, jak mieszkałem w Lodowicach. No nie oszukujmy się. No muszę mu teraz pomóc, jeżeli on jest...
Ej, co tu się stało?
No tutaj akurat była pułapka na Bobo, żeby on nie wracał do Milionowic, żeby właśnie Herobrine go nie atakował.
What?
E, no i, i, i jakby on się nie posłuchał i wybuchnął to wszystko, więc no nieważne. Mniejsza z tym, ale naprawdę, stary, musimy, musimy tutaj uważać przede wszystkim na jakiekolwiek różne pułapki, bo serio, tutaj pułapek było dużo. Jest tutaj też moja tajna baza, którą musimy koniecznie odwiedzić i zobaczyć, gdzie ona się znajduje. Okej, tutaj jest ten domek do walki z intruzem, co intruz zrobił sobie tam e, bedrock. Musimy znaleźć moją tajną bazę. W niej możemy się dowiedzieć czegoś więcej, dlatego że Bobo ją znał. Akurat Bobo znał tą tajną bazę i to było gdzieś w tę stronę, bo... E, tak, tam jest domek wiedźmy, ale jeszcze tam, stary, nie przechodzimy.
Okej, okej.
Ej, serio, ja w to nie wierzę. Rozumiesz to? Przypał na Bobo, no przy, ja nie... Czemu on cały czas ma jakieś tarapaty? Tego nie rozumiem, ziom.
Nie wiem, może ma po prostu pecha, stary, ale serio, to jest y, już aż dziwne, że on ciągle, bo no, ja raz byłem porwany przez Herobrine'a i to w sumie tyle.
On cały czas naprawdę ma jakieś tarapaty, a ja muszę mu koniecznie przy, ten pomóc, dlatego że to jest mój ziomek, no. To jest mój ziomek, jedyny z lodowic. Patrz, o, tu jest moja tajna baza. To jest i Elvisa, tylko że ona już troszeczkę się tutaj rozwaliła. No ale dobra, wbijamy, stary, wbijamy. Chodź szybko. Tutaj jest właśnie nasza tajna baza. Pytanie, czy czegoś się tutaj dowiemy. Ona jest oczywiście już nieaktywna, nieużywana, ale może czegokolwiek się tutaj, stary, dowiemy.
Hmm?
Szukaj czegokolwiek, naprawdę. Czegokolwiek. Ja wiem, że tutaj mieliśmy... Oho, patrz, patrz, dobrze mówiłem.
Eee, co jest, co jest?
Patrz, pod tym było T N T i tutaj była skrzyneczka e, z mapą, z mapą, ale to nie, nie, to nie była ta mapa.
Poczekaj, tu jest jakieś wyjście w ogóle?
To nie była ta mapa.
Tylko gdzie to idzie?
To była mapa do, wa do walki z intruzem. Gdzie, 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 gdzie?
Eee, jakoś wyszedłem i stary, co to jest? To jest, jakieś drabinki po prostu były tam na górze.
Okej. A, to jest wyjście, to już jest normalne wyjście, stary. No dobra, czyli wydaje mi się, że tutaj nie ma, ale to naprawdę myślisz, żebyśmy przeszukali domek wiedźmy? Jakim prawem cokolwiek miałoby się tam znajdować?
Ale mówię ci serio, jeżeli on tam mieszkał, to Ja bym się nie zdziwił, jakby coś tam było.
No mieszkał, chyba widać po ilości kur, stary. Patrz, ile tego tutaj wszystkiego jest.
Yy, ej, bez kitu.
To jest naprawdę jakaś masakra. Dobra, no to chodź. Myślę, że możemy tutaj serio wejść. Chodź tutaj w podziemia, ziom, najpierw. Chodź tutaj w podziemia, bo on mieszka tutaj.
A gdzie to jest?
Patrz, tutaj. Tutaj, tutaj. On jednak mieszkał e, bardziej tutaj, nie? Mimo wszystko tutaj są...
Hmm?
Patrz, na, ja z, Intruz oddał mi rzeczy, ja mu dałem do skrzyneczki i patrz, one do dziś tutaj leżą.
Aha.
On jest tak jakby... Bobo jest tak dobrym ziomkiem, tak dobrym człowiekiem, że on nawet nie bierze diaksowych itemów, mimo że sam takich nie ma. Bo są od intruza. Dobra, stary, szukaj tutaj jakichkolwiek poszlak. Jakichkolwiek, naprawdę. Skrzyneczki, nie skrzyneczki, piecyki. Tutaj na dół.
Dobra, wiesz co? Ja myślę, że ja na dół pójdę.
Ja też pójdę, bo tam jest takie pomieszczenie.
Okej.
A o, nie, chodź, chodź, chodź.
Co jest? Co jest?
Patrz, co jest w tym pomieszczeniu, stary.
LOL, co to jest?
I ja mu zrobiłem pra... A wiesz, co jest za tym żelazem, stary?
To?
Tutaj, za, za tym, za tym.
Zatem?
Dwa staki złota, ziom. Dwa staki.
Jak to?
Ja mu zrobiłem pranka, że mu coś takiego zrobiłem i myślałem, że on będzie to rozwalać, ale nie rozwalaj tego, bo to może być dowód w sprawie. I myślałem, że on to będzie rozwalać, a nie. On zostawił, bo mu się taka ściana podoba.
<laughs>
Ja nie mogę. Tu jest skrzyneczka, w której nic nie ma. Dobra, stary, szukaj dalej.
Lol.
Szukaj dalej. Ewidentnie, stary, szukaj dalej.
Dobra, wiesz co? Ja pójdę niżej, bo tutaj chyba nic nie ma.
Dużo drewna. Zabiorę to drewno. Zabiorę to drewno, ono może się tutaj przydać. Ej, ale naprawdę nie mam pojęcia. Ja spróbuję rozkopać, słuchajcie, tutaj to złoto, bo tego złota pamiętam, że było bardzo, bardzo dużo. Może tutaj jest jakiś dowód w sprawie. Serio, ja nie rozumiem. Bobo, tak jak jeszcze raz powtórzę, nie jest osobą, która po prostu by nie weszła na serwer. To nie jest tego typu człowiek, słuchajcie. To ma głębsze dno. To nie jest tak, że on sobie wyszedł, bo nie wiem, ma, nie ma ferii i rodzice każą mu się uczyć. Nie, to naprawdę, słuchajcie, nie jest tak. To jest bardziej skomplikowane, ale ja nie wiem, o co chodzi. Co jest, agent nic tam nie ma?
Ej, stary, tam chyba nic bez kitu nie ma. Ale no tutaj nic nie widzę, możemy jeszcze raz pójść, jak chcesz.
Jak to nic nie ma? Ej, no to stary, o co chodzi? No musimy mieć jakiś znak, patrz, z-, do, znaleźliśmy już trzy tabliczki, stary. A innego punktu niż to nie ma do ogarnięcia, bo jeszcze są lodowice, ale do lodowic by Bobo nie trafił, Bobo nie znał koordynatów e, lodowic, ja mu ich nie podawałem, więc nie mam pojęcia. No stary, dostaliśmy tabliczki, przepraszam Aberka i Aberka mówi tylko Bobo. Tylko Bobo mówi Aberka, nie Abra, tylko Aberka.
Mhm.
Eee, on chciał nam zrobić krzywdę. Chyba że w innej kolejności. On chciał nam zrobić krzywdę, przepraszam Aberka, ale to dalej ma ten sam sens. Więc nie wiem, stary, no chodź, wyjdziemy na górę i spróbujemy jakoś to ogarnąć. Spróbujemy, stary, to znaleźć. Naprawdę, szukaj czegokolwiek. Czegokolwiek, jakichkolwiek tabliczek, yy, skrzynek.
E, wiesz co, ja pójdę do tego domku i... Ej, tu jest jakaś tabliczka, ale czy to jest?
Mhm. Tu mieszka wiedźma. Okej, to chodź tutaj.
Ale tu nic nie ma. Tu, tu nic nie...
A może pod ziemią? Nie, tutaj pod ziemią też nic nie ma.
E, tu chyba też nic. Kurde, szkoda, bo myślałem, że tu coś będzie.
Stary, szukaj, szukaj, szukaj. Na pewno coś tutaj musi być. No na bank, ziom.
Poczekaj, poczekaj, stary, stary, stary.
Co jest?
Tabliczkę! Ej, faktycznie! LOL, to jak ja przechodziłem? Ej, ja przechodziłem tędy i ich nie zauważyłem. Ja nie... Ej, dwadzieścia I Q, naprawdę dwadzieścia I Q, dobra. Patrz, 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 patrz. Ej, to jest wiadomo, to naprawdę jest w tej sprawie.
LOL!
Herobrine zakazał mi wchodzić na serwer. Pisze to dwudziestego drugiego stycznia. Patrzcie, dwudziestego drugiego, a dwudziestego szóstego. Cztery dni. Nie wiem, kiedy to zobaczysz. A, to bo jak robię błędy, to Bobo, to typowo. Ale ja chcę już wrócić, tylko że on nas straszy. Powiedz, że sobie z tym poradzisz. Proszę pomocy, Bobo. Ej, faktycznie, patrz, dwudziestego drugiego stycznia. Dzisiaj jest niedziela, dwudziesty szósty. On to pisał w środę, rozumiesz? I faktycznie, stary, faktycznie, gdzieś koło środy wrzuciłem ostatni film z nim, kiedy on mi zepsuł wieżowiec. To się zgadza, to chyba było właśnie w środę.
Mhm.
Albo we wtorek. O stary, Herobrine zakazał mu wchodzić na serwer, rozumiesz to?
Ej, ale stary, gdzie on teraz może w ogóle być?
Nie mam pojęcia, ziom. Nie mam pojęcia, ale na tabie go nie widzę.
Przecież ten cały zamek Herobrine'a jest no, rozwalony, no i gdzie go on mógł wziąć?
Herobrine zakazał mi wchodzić na serwer. Ej, ale to ja rozumiem, że Bobo nie jest zbanowany, tylko on po prostu nie wchodzi, bo się boi. Czy źle myślę?
Mm, chyba tak.
Czyli Bobo może wyjść. Piszę to dwudziestego drugiego stycznia, nie wiem, kiedy to zobaczysz. Zobaczyliśmy to dopiero po czterech dniach, ale dopiero po czterech dniach to się robiło podejrzane, że go tak długo nie ma, no nie? Wcześniej to jeszcze spoko.
No serio, to nie było podejrzane.
Ale ja chcę już...
Pierwszy jeden dzień jak kogoś nie ma, to normalne. Dwa też, ale tak serio?
On chce, on chce już wrócić, tylko że on straszy. Powiedz, że sobie z tym poradzisz, proszę pomocy, Bobo. Ej, stary, ja widzę jedyne rozwiązanie, żeby Bobo wszedł na serwer, żebym ja do niego napisał. Ja mam normalnie do niego kontakt, tylko że ja do niego nie pisałem, no bo to nie było aż tak podejrzane, że go nie ma dwa dni, no nie? To ja bym, stary, do niego napisał i albo szykuje nam się jakaś wojna z Herobrine'em, albo będziemy musieli zrobić jakieś, nie wiem, jak to nazwać, ale będziemy musieli ukrywać Bobo. Będziemy musieli go przemieszczać z miejsca do miejsca i spróbujemy zrobić po prostu ucieczkę. Po prostu jakąś ucieczkę, żeby on zamieszkał gdzieś dalej. Nie wiem, na przykład może byśmy go wysłali do lodowic. Myślisz, że Herobrine w ogóle wie o lodowicach? Wie, gdzie one są?
Mhm. Mm, no tak, myślę, że on może wiedzieć o tym nawet, ale choć w sumie, ale to byłoby najbezpieczniejsze miejsce jak na razie.
Ja nie, nie mam pojęcia. Bo nie wiem, ale co myślisz o tym? Chyba że jest coś nowego. Co myślisz o tym, żeby wziąć Bobo i wyeskortować go gdzieś w jakieś bezpieczne miejsce, o którym Herobrine nie wie?
Mm.
Co o tym myślisz? Bo serio, wydaje mi się, że jeżeli Bobo ma nie wchodzić na serwer, to bez sensu.
I...
Ja bym wolał walczyć o Bobo, a przynajmniej przetrwać jakiś czas, na przykład tydzień i dopiero potem ujawnić go, kiedy na przykład byśmy byli gotowi na wojnę z Herobrine'em. Ja to tak widzę, stary. No, nie wiem, nie wiem, słuchajcie, naprawdę. Nie wiem, co, co agent o tym myśli. Agent aż, słuchajcie, się wyłączył, ale naprawdę wydaje mi się, że... Co? No, słuchałeś mnie?
O, no to słuchałem, słuchałem, stary.
Nie słuchałeś mnie. No.
Ej, Yy, wiesz co? Ja serio już tutaj nie wiem, co robić, ale myślę, że będziemy naprawdę musieli jakoś przemyśleć to jakoś mocniej, bo to jest mega dziwna sprawa.
No właśnie, nie mam pojęcia. Ja bym, no to chodź, uciekamy, ale wydaje mi się, że e, trzeba by było go odeskortować w jakieś em, bezpieczne miejsce na co najmniej tydzień i wtedy z- jakby szukać dalej wskazówek Herobrine'a, o co mu chodzi z Bobo, może jakichś tajnych planów. Był projekt D E, D I E, czyli ten D I, co Bobo mówił dieta.
Mhm.
Nie wiem, może czegoś się jeszcze ciekawego więcej dowiemy, a może po prostu przeczekamy i będziemy się zbroić na Herobrine'a. I przez tydzień na przykład Bobo mieszkałby gdzieś w takim miejscu, w jakichś podziemiach, żeby po prostu Herobrine się o tym nie dowiedział. Serio, wydaje mi się, że to jest najlepszy plan. Chyba że ty masz lepszy, no ty jesteś detektywem, ziom, więc jakby wiesz, to ty tutaj rozdajesz karty.
Wiesz co? Serio, ja ten plan po prostu tobie potwierdzę, bo on jest najlepszy, tak według mnie też.
Czyli po prostu, żeby ukryć na jakiś czas Bobo, dobrze myślę?
Mhm. No, no bo inaczej to się inaczej nie ma co, bo jeszcze Herobrine by wbił i rozwalił Milionowice, a co wtedy?
To by było najgorsze, więc moi drodzy, wy koniecznie napiszcie w komentarzach, jak myślicie, co powinniśmy zrobić w takiej sytuacji, serio, żeby ten idiota go po prostu nie dorwał, bo naprawdę, no słuchajcie, jakbym ja spotkał teraz Herobrine'a, po prostu wyrwałbym mu nogi z tyłka, no ale tak naprawdę to wiemy, że Herobrine jest turbo potężny, więc napiszcie koniecznie w komentarzach, jak myślicie, co powinniśmy teraz zrobić. Naszym zdaniem ukryć Bobo jak najdalej od Herobrine'a w jakimś bezpiecznym miejscu. Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, bądźcie na bieżąco, dlatego że jak sami widzicie, naprawdę sprawy nabierają tempa, robi się coraz bardziej niebezpiecznie, więc wydaje mi się, że warto być na bieżąco, więc subskrybujcie, dzwoneczkujcie, codziennie macie filmy, a jeżeli chcielibyście taką kozacką bluzę Abra Team, bo chcielibyście być w teamie abrowników, czyli po prostu chcielibyście mieć coś z mojego sklepu w w w kropka abra kropka e t, to wpadajcie właśnie w pierwszą linijkę opisu, mamy bluzy, koszulki, podkładki pod myszkę, kubki, różne różne rzeczy. Pierwsza linijka w opisie abra kropka e t. Tymczasem słuchajcie, my z Agentixem idziemy dalej wszczynać dochodzenie i znaleźć Bobo. Ja się z nim skontaktuję na Messengerze i zobaczymy, co dalej. Trzymajcie się, dobrego dnieczka, eleczko i puu!